Siema, tu MatiXpl99, a to jest kolejny odcinek z serii no, Minecraft Escape. I teraz sobie zagram w mapkę zrobioną przez MrHitmen90. I ona się nazywa Minecraft Escape 3. Dobra, coś sprawdzę. Aha, dobra. I to wkurza. Peaceful ma być. I jest. Nie niszcz żadnych bloków, twoje punkty to magma cream, nie zbieraj itemów z obrazków. Mapa dla 1 do 4 graczy, nie używaj cheatów, wkładaj punkty do skrzyni kresu, żeby ich nie stracić. Możesz używać checkpointów, żeby wrócić do miejsca śmierci. To jakiś A, to no ja wezmę jedną. No bo to jest mapka dla czterech, nie zrobi cztery kufry, ale ja jestem sama, więc ja sobie wezmę z jednego. Checkpointy. Aha. Dobra. A więc to polega na tym. Łatwe. A tu? A to jest to samo chyba. Nie, to jest co innego. Ej, to ja sobie spróbuję tutaj wejść, zobaczymy, co się stanie. I czy tam coś w ogóle jest. Jakaś droga. No mogę zobaczyć, no. Nic się nie stanie. Nie. No, pójdę sobie tam, zobaczę, co tam jest. Bo ja tam się boję wchodzić na razie. Bo nie wiem, czy potem będę mógł wrócić. Ej, jakoś dziwnie laguje. Nie wiem. A, bo to jest skrzynia. Dobra. I magma cream. Dobra. Rozumiem. Ogólnie to podoba mi się teraz ta mapka. Myślałem, żeby zagrać z kimś ją na multiplayerze, ale na razie jeszcze nie. No, dopiero co wróciłem poza tym z takiej wycieczki. Więc teraz będzie fajnie się nagrywać. W ten materiał chciałbym, aby miał tak z 20 minut około gdzieś. Bo więcej to już jest trochę takie bez sensu. O. Bo to się robi takie nudne potem już. No już, no. Ciężko. Bo to jest, aha, A.
I tylko tutaj są to... A tam jest skrzynia. I magma creamy. O, chyba mam wszystkie obrazy zniszczyć, ale... Nie, to ja sobie wezmę jednak te strzały, bo nie wiem, jakbym to mógł zrobić inaczej. Kurde. Nie mogę sobie o, teraz trafiłem. Nie, jeszcze jeden obraz. No, nie, no to tak krzywo leci, że no nie mogę, no. Ja nie mogę, no. O. I co teraz? Jeszcze gdzieś, chyba że tam są jakieś obrazy, nie wiem. Kurde. Ja nie cierpię się tak zawieszać na czymś. Przez jakiś bug mapy albo bug mapy albo coś. No to ja zrobię króciutkie cięcie i zaraz się widzimy. Okej, jestem. I już wiem, jak to zrobić, chyba. Według mnie zniszczenie tych obrazów, znaczy było potrzebne, ale trzeba było tutaj to wrzucić. No. No. Ale nie no, jakby nie wiedziałem o tym. Coś mi się wydaje, że muszę pozaznaczać te gwiazdki wszystkie. No. Ech, to będzie dużo roboty. Nie. Czemu? Ale chyba muszę zaznaczyć te gwiazdy. Trzy może. Ale ja tu tego nie widzę. O, jest jedna. Mam nadzieję, że to o to chodzi. Jak nie, to się wścieknę chyba. Bo ale tych gwiazd jest tutaj mało, więc to może być to. Na serio. A ta wełna tak fajnie, znaczy blok żelaza tak fajnie wystaje z tego obrazka. Fajnie to wygląda. O, jest. Teraz, o.
Teraz to jest po prawej czy po lewej, bo ja już nie wiem. Po prawej są te rzeczy. Po prawej jest dla danej rzeczy. Dźwignia. Czyli tutaj muszę też zaznaczyć po prawej. Tam brałem rzeczy. Gwiazdecko, gwiazdecko. Where are you? I tutaj już będzie jakieś. Chyba że tam gdzieś przeoczyłem, co jest możliwe. No. No to jeszcze raz. Bo znalazłem tylko dwa. A powinno być trzy z tego, co tam jest. Tam. A tam nic nie ma. <laughs> I tu jest jedna gwiazda. Ale drugiej nie widzę. Znaczy trzeciej, bo tam drugą już zaznaczyłem. Ale to musi o to chodzić przecież. Bo co by tutaj trzeba było zrobić? Chyba bym nie chodził i próbował wszystkich możliwych kombinacji. Bo ich tutaj jest bardzo dużo. Nawet jak z 5 obrazków to jest bardzo dużo kombinacji, a to dopiero w takim czymś. No nie ma to, nie widzę. O, jest! Udało się! Yeah. A tam pisało, żebyśmy chowali do enderowego chesta te itemki. To na razie nie ma tego enderowego chesta. Chyba że tutaj coś będzie. A na pewno będzie. Na początku tak, a potem będę skakał i próbował wchodzić. Bo tam <laughs> pewnie będzie jakieś wejście. O, to jest ten nowy obraz. Fajny nawet. A chyba nie da się otworzyć drzwi tak. Bo nie wiem. O! Jest. Klucz do bonusowej komnaty. Daj go do skrzyni kresu. Możesz go postawić tylko na diamentowym bloku. Z napisem bonus. Potrzebny klucz. Dobra. Fajnie. Ale jeszcze poskaczę na wszelki wypadek. To już byłem, dobra. Bo mogę jeszcze coś znaleźć w sumie. A nie chcę nic przegapić. Dobra, odpuszczę sobie. Bo tam już nic nie ma.
Mhm. Dobra. Czy widziałeś gdzieś na tej mapie tabliczkę? Tak. Kto jest premierem Polski? Tusk. Tutaj zbugowało. Kiedy miała No nie wiem, nie pamiętam. Ale mi się wydaje, że tak. Nie, no dobra, no tak. Ile do tej pory przeszedłeś na tej mapce wyzwań? To tak. Pierwszy to był ten parkour dziwny. Ostatnie to było to. Mi się wydaje, że 3. E? A, chyba woda i lawa daje to. Miecz i szkielet daje to. Ile map escape jest dostępnych? 2. 3, nie 3. I czy nietoperze? Nie. Kiedy miał miejsce koniec świata? Chyba 21. Je, udało się. I jeszcze co tam było na ostatnim? Czy deszcz przyspiesza wzrost plonów w Minecrafcie? Tak. No. Super. Great. Czy dasz lajka, komentarz na YouTubie? Na YouTube? Oczywiście. Już dałem. Chyba. Czy dasz mi suba na YouTube? Oczywiście. Już dałem. To są, fajne są takie zadania tego typu. Na przykład dasz mi lajka albo dasz mi suba. To jest śmieszne. Fajne. I łatwe. Checkpoint. Aha. Aha. Dobra. Ja szczerze mówiąc wolę takie checkpointy, jak są łóżka. Złoto otworzy przejście. Aha, to złoto otworzy przejście. Dobra. Chyba mi tyle wystarczy. Muszę szukać dźwigniów. Tak. Na to wygląda. Że dźwigni muszę szukać. No to najpierw sobie przejdę tędy. Ender chest jest. Tej rzeczy nie będę chował, bo i tak nie są jakoś bardzo przydatne. Nie! Hop! Udało się! Ja! I teraz pierwsza dźwignia jest. A jak z powrotem? Haha. Tam jest coś. Bo według mnie, znaczy tak mi się wydaje, że trzeba dać... O, ale lagi. Że trzeba dać te dźwignie na dwa bloki złota, które tam są. O, laguje.
Już. Mam nadzieję, że już. Nie, to ja zrobię krótkie cięcie. Chyba zaraz. No. To za chwilę wracam.
Jestem.
Przepraszam za cięcie, ale... No, lag. Nie wiem, na razie tam to tak. I kolejne wyzwanie. Co trzeba tu zrobić? Czy jest łatwiejsze, czy trudniejsze? Ło. Nie, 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 nie. A, to były takie normalne pistony. Dobra. Hop. Ale takie parkury nad lawą mnie jakoś bardzo nie cieszą. Ja wolę sobie skakać nad wodą. Ale tutaj to wywiera jakąś taką presję i się bardziej stara człowiek. Przynajmniej tak mi się wydaje. Ło. Nie wziąłbym najważniejszego, czyli dźwigni. Normalnie. Poczekam chwilę. Dobra. I co się teraz stanie? Bo na razie tego nie widzę. Może tutaj? Tak, tutaj. Dobrze przeczytałem. To teraz tutaj. Tak jak droga pokazuje. <coughs> Przepraszam. Aha, dobra. Hop. Nie! Ło, ja już myślałem, że się zabiję. Na serio. Bo tak... No to było takie dziwne. Ten skok. Taki z dreszczykiem emocji. Ło. Lagnęło. Znowu. Top. Dobra, to dalej. Enderowy chest. E? Co to robi? Nie wiem, o co tu chodzi. Ale sprawdzimy, co jest tutaj. Bo to może być jakaś wskazóweczka. Aha. Na razie to tylko kufer. Czy tam skrzynia. Ale włożę sobie to tutaj. Żeby się nie spaliło jakby co. Dobra. Więc tak. Tam się coś zaświeca wtedy. Nie wiem, co to robi.
Aha. Chyba muszę tego diamenta gdzieś tam wyrzucić. Albo to może chodzi... Nie wiem. Aha! A! A, to tu chodzi. I trzeba tymi... A, takie. Takie. Dobra, już rozumiem. Trzeba tymi sterować tymi pistonami. Dobra, nacisnę wszystkie jakby co. No bo... Sprawdzę, gdzie jest mój diamencik. Tam se płyną. Okej. Teraz już będę widział chyba stamtąd. Więc nie powinno być tak trudno. <coughs> To nie to. To nie to. To nie to. I to nie... A, to to. Okej, a teraz co jest do tamtego? Tak, to jest to. No, to już doleciało. Prawie. No, leć. Leć, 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 leć. Jest ciemno? Ech. Nie wiem czemu 8, ale tak. Ale jakoś tak. A to jak otworzyć? Aha, to jest to. Spoko. Spoczka. I diamencik zaraz wpadnie do magicznego miejsca i co się stanie, co się stanie? Proszę państwa, diament wpada, wpada. Właśnie to diamenty wpadł. Co się stało? Coś się otwarło. Ale co? Ej, na serio nie wiem. A, to! Magma cream.
O, diamentowe buty. A te zostawię ty. Checkpoint 2. No dobra. Dobra, zrobię jeszcze to wyzwanie i kończę. Chyba nie, mam pomysł. Zrobię w niedługim czasie część drugą tej mapki S parkour, czy tam i escape. I tam będzie. I tam dokończę tą mapkę. Nie wiem, jaka ona jest długa. Nie wiem, jaka jest długa. Ale postaram się przejść ją całą już w parcie 2, czyli w części drugiej. Ech. Dobra, to ja próbuję ostatni raz to zrobić. I już teraz... No, to ja się już z wami żegnam. To był Minecraft Escape. I ja jestem MatiXpl99. Nara. No nie!